Siemaneczko, jestem Bartekosw i witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj, tak jak z tytułu możecie zobaczyć, będzie to poradnik. Poradnik będzie dotyczył narzędzia, które pozwala na modyfikowanie plików studia Rockstar Games, e, czyli takich gier jak G T A pięć, Red Dead Redemption i tak dalej, i tak dalej. E, Jeżeli chodzi o e, narzędzie, nazywa się ono Open I V lub OpenIV, w zależności od tego, jak to sobie wymawia, nieważne. Program od jakiegoś czasu jest niedostępny do pobrania standardowo, czyli poprzez naciśnięcie guziku Download New. E, I ostatnio przeglądając ten problem, przeglądając YouTube'a w znalezieniu fixa, ponieważ też również chciałem sobie ten program ściągnąć, żeby zmodyfikować sobie pliki, jeżeli chodzi o moje G T A pięć, natrafiłem na pewien filmik, który pokazywał, że trzeba coś wypakować, na przykład z Google Drive'a, jakieś pliki przepakować i tak dalej, i tak dalej. A znalazłem po kilku sekundach myślenia i przeglądania forum dużo łatwiejszy sposób. A więc bez przedłużania zapraszam bardzo serdecznie do filmu. W filmie przedstawione będzie, jak pobrać program i również jak poprawnie go zainstalować. A więc bez przedłużania zaczynamy. Jeżeli poradnik Wam się przydał, zapom- nie zapomnijcie o łapeczce w górę. Jeżeli poradnik się nie przydał, pamiętajcie o łapeczce w dół. Lecimy! A więc dobrze, w takim razie pierwsze, co musimy zrobić, to wpisać w pasek wyszukiwania open i v kropka com, następnie wyszukujemy sobie. No i teraz oczywiście nasz odpala nam się główna strona programu. No i jak teraz sobie zobaczymy, klikniemy sobie nasz guziczek do pobierania, no to niestety witryna nie umożliwia nam bezpiecznego połączenia, co nie pozwala nam na pobranie programu. Ale jest na to bardzo, ale to bardzo łatwy sposób, ponieważ tak jak możemy zobaczyć, jest, występuje problem z certyfikatem S S L, który, jak można się domyślić, w naszym pasku wyszukiwań odpowiada za kawałek H P, H T T P S. Ale oczywiście możemy jeszcze zrobić to w sposób inny za pomocą H T T P. No i wtedy nasze pobieranie odbędzie się bez protokołu czy tam certyfikatu S S L, który odpowiada za bezpieczeństwo. W takim razie spróbujmy i tutaj usuńmy eskę i rozpoczynamy. No i jak widzicie, nasz program zaczął się pobierać, więc nie trzeba naprawdę tutaj korzystać z nie wiadomo czego. Wystarczy tylko i wyłącznie na Po prostu usunięcie jednego, jednego znaku. Dobrze, również teraz w takim razie rozpocznijmy instalację. Jeżeli oczywiście nie chcecie, nie chce Wam się tego usuwać, będziecie mieli link w opisie. No to w takim razie rozpoczynamy instalację programu, otwieramy, wybieramy oczywiście interesujący nas język, przechodzimy dalej, akceptujemy umowę, następnie klikamy sobie Continue, następnie tutaj to wszystko jest poprawnie zaznaczone. Jeżeli chcemy uruchomić program po instalacji, to zaznaczamy tutaj. Jeżeli chcemy utworzyć skrót na pulpicie. Ja oczywiście chcę uruchomić też od razu po instalacji. Tutaj również wybieramy ścieżkę. Jednak nie polecam wybierać alternatywnej ścieżki, ponieważ program może nie działać. Próbowałem. Jeszcze chciałbym powiedzieć odnośnie tego, czy instalacja programu bez S S L, czyli bez certyfikatu, w taki sposób jest bezpieczna. Wydaje mi się, że w przypadku tego programu jak najbardziej tak, ponieważ no, tutaj instalka nie zmieniła się od ostatniego czasu, po prostu coś tutaj się wydarzyło takiego, że nie chce to działać. No i oczywiście teraz tak, jeżeli tutaj mamy nasz program, no to wystarczy tylko i wyłącznie wybrać, wybrać grę, w którą chcemy edytować. No i tak naprawdę sprawa została zakończona. W takim razie, jeżeli Wam pomogłem, tak jak mówię, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli, tak jak powiedziałem, pomogłem Wam, możecie zostawić łapeczkę w górę. Jeżeli poradnik Wam się nie spodobał, oczywiście możecie zostawić łapeczkę w dół. Bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się i miłej nocki. Na razie.